Cześć, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. E, już drugi raz z tego miejsca, ze mną Agnieszka Winek.
U S, witajcie.
Słuchajcie, no więc e, w zeszłym tygodniu, czyli dziewiątego dziesiątego października, wydarzył się taki świetny, fajny event, znaczy czy był świetny i fajny, zaraz usłyszymy.
Października.
Natomiast event o nazwie sto Kumite, dokładnie, ja oczywiście zapomniałem, ale mam wsparcie bardzo dobrze, który prowadził sensei Shihan.
Festival. Valeri Dimitrov, Shihan.
Shihan, Jezu, piąty dan.
Tak.
Valeri Dimitrov, poważny gość. Jak było? Będziesz dzisiaj cały czas mówić.
Super. Generalnie wydarzenie bardzo fajne, bardzo bogate w doświadczenia, zwłaszcza związane z walką. I ogólnie jestem bardzo zadowolona, że pojechałam, w ogóle wzięłam udział w takim przedsięwzięciu. Do tej pory raz jeszcze byłam na tego typu właśnie, y, seminarium sto Kumite, kiedyś w Izraelu. Natomiast tym razem to było rzeczywiście niesamowite wyzwanie, ponieważ tutaj w walkach uczestniczyli zawodnicy z zupełnego topu europejskiego organizacji W K O. Sam, y, event organizował właśnie też Shihan z W K O z Litwy, Shihan Paulus, i on postanowił zrobić takie seminarium właśnie sto Kumite, dwudniowe, podzielone to na trzy treningi i w ten sposób to wyglądało od strony organizacyjnej.
I to jest tak, że po prostu jakby założenie było, że przez te dwa dni trzeba wykonać sto kumite różnych.
Tak, natomiast w ogóle to było podzielone na trzy treningi, z czego dwa treningi były w sobotę. Każdy trening zaczynał się od części takiej albo rytualnej, takiej jakiś kihon, jakieś podstawy, albo bardzo fajne, e, rzeczy związane z jakimś stretchingiem. Potem była część, w której, e, Valeri prowadził dla nas taką część techniczną. No nie była to bardzo jakaś bogata część, bo to zazwyczaj były dosłownie trzy jakieś kombinacje związane z walką. A potem w sobotę były dwa treningi, gdzie były treningi dwudziest-, dwadzieścia pięć walk, a w niedzielę jeszcze pięćdziesiątka do tego, czyli łącznie sto walk.
Ale w ogóle, żebyśmy podkreślili też, bo jakby tak przeszliśmy od razu do jakby sedna. Valeri Dimitrov jest w ogóle mega gościem. To jest człowiek, legenda żywa, chodząca, mistrz Europy, świata i okolic i zupełnie wszystkiego, czego się da. To w ogóle jakieś chyba takie super wydarzenie poćwiczyć z takim gościem.
Tak, rzeczywiście, jeśli chodzi o samą jego postać, to poruszał się w ogóle niesamowicie, y, prezentował się, prezentował się świetnie, od strony technicznej rzeczywiście było na co, na co popatrzeć, natomiast, y, samych kombinacji pokazywał dosyć mało, y, i, i dał, dawał potem po prostu dosyć dużo czasu na przećwiczenie konkretnych, konkretnych zagadnień.
Mimo że nie ma mało lat.
E, ale rzeczywiście chodził między ludźmi, starał się pomóc, wytłumaczyć i podpowiedzieć, jak jakieś tam kombinacje wykonać. Mm, ale i tak najoczywiście bardziej atrakcyjną częścią było zawalczyć z samym Valerim, to jedna rzecz, a druga rzecz ewentualnie po-, podglądać, jak walczy z innymi zawodnikami. Na to oczywiście nie było za dużo czasu, no bo w tym czasie oczywiście każdy toczył swoje własne pojedynki, ale samo to, jak po-, jak mogłam popatrzeć, jak prezentuje techniki, jak się porusza, jak balansuje ciałem, no to już mówimy o totalnych szczegółach po prostu, e, rzeczach, które jakby nawet nie są może tak, y, do opowiedzenia i do wychwycenia, natomiast rzeczywiście sama obserwacja takiego, takiej legendy, takiego człowieka z takim doświadczeniem, no to super sprawa.
Mhm. A to jest tak, że przez jakby to sto Kumite jakby przede wszystkim bazowaliście na tym, że to było tylko przede wszystkim praca w parach, jakby praca z partnerem, czy były też tarczowania, czy jak, jak, jak to wyglądało?
Nie, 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 wyłącznie wszystko związane z pracą z partnerem. Znaczy rozgrzewka była oczywiście taka klasyczna, yy, raz kichonowa, raz właśnie stretchingowa, natomiast były kombinacje w parach, to po prostu było od razu rozgrzewka, ochraniacze, żadnego sprzętu, tylko stajemy przed partnerem. Y, kombinacje Valeriego były związane z takim też czuciem partnera, jakieś, jakaś obrona przed rękoma, jakaś kontra przed nogą, przed ręką. To jedna rzecz, a potem no już po prostu walki. I te walki raczej były z nastawieniem takim, że skoro ich jest aż tak dużo, no to oczywiście nie mogą one mieć takiego rytmu i takiego tempa jak, jak walki jakieś turniejowe, czy nawet egzaminacyjne, tylko jednak dosyć takie techniczne i, i z nastawieniem takim właśnie na czucie partnera, na fajnym wchodzeniem w tempo. No dzięki temu, że to byli jednak zawodnicy, praktycznie prawie wszyscy moi przeciwnicy, dosłownie dwie osoby może były z jakimiś niższymi stopniami, a tak to to wszystko były dosłownie czarne pasy i naprawdę można było, można było bardzo skorzystać. Natomiast właśnie dzięki temu te walki to były trochę jak takie, jak gra w szachy albo czające się lisy na siebie, a nie taka młócka. I, i dzięki temu to było bardzo atrakcyjne.
To też jakby podchodziłaś do tego w taki sposób, żeby jakby spróbować w jakikolwiek sposób zawalczyć z tymi osobami, które były na, na tych, na tych kumite, czy bardziej tak, żeby jakby tą kombinację, którą tam Valeri zadał, rzeczywiście przećwiczyć w takiej realnej walce?
A to jest właśnie bardzo ciekawe zagadnienie, bo bardzo dużo osób, y, w jakiejkolwiek sytuacji stresowej, zwłaszcza jeśli walczy z jakimiś opo-, obcymi zawodnikami, stara się, no na-, właśnie nie stara się robić nic nowego, tylko zupełnie wykorzystać to, z czym czuje się komfortowo. Jednak mimo wszystko zawsze jakieś napięcie i spięcie powoduje to, że się bardzo zamykamy. A tutaj no dzięki temu, że tych walk było aż tyle i trzeba było walczyć luźno, to rzeczywiście można było bardzo posunąć naprzód swoje możliwości techniczne i dla mnie to nie był żaden problem do tych walk wdrażanie tego, co zaproponował sam Valeri. Zresztą potem, jak miałam właśnie walkę z samym Valerim, to próbowałam zrobić praktycznie wszystko, co on zapre-, zaprezentował do tej pory i widziałam, jaki miał z tego ubaw, jak, jak skakałam jego kombinację i myślę, że to w ogóle było super fajne dla, i dla mnie, i dla niego, że, że potrafiłam to jeszcze w trakcie wykorzystać i, i fajna była z tego zabawa po prostu.
Mhm.
A, a tak, bez problemu udawało się wykorzystywać te rzeczy, które on zaprezentował, jak najbardziej.
To może on miał takie, wiesz, zupełnie odklejenie w ogóle od rzeczywistości, bo jak zaczęłaś robić jego wszystkie kombinacje, to on stwierdził, no nie, to przecież ja, co teraz? <laughs>
<laughs> Dokładnie. Tak śmiesznie to wyglądało, tak, tak. Ale widziałam, że ja wchodziłam w jakąś jego kombinację, on robił właśnie swoją płynną kontrę też bardzo podobną i lecieliśmy dalej i wyszedł z tego naprawdę fajny taniec. Myślę, że mógł mieć tak samo kupę satysfakcji, że komuś coś pokazał i to udało się zrobić, więc myślę, że dla, dla każdego instruktora to fajna akcja i, i ja się też tak bardzo cieszę, jak komuś coś pokażę, a potem widzę, że on to robi w walce i że jakoś przyjął moje uwagi, więc tutaj myślę, że to też było fajne i że dużo ludzi mimo wszystko próbowało również w taki sposób yy, próbować te, te kombinacje, które on zaproponował.
Przede wszystkim wydaje mi się, że e, takie seminarium, takie mm, jakby przeżycie takiego treningu z takim gościem, który jest naprawdę wybitnym zawodnikiem, daje nam też dużo, wiesz, na głowę, że jakby jeżeli on mi coś pokazał i to zacznę robić, to może coś z tego być dobrego. Miałeś takie wrażenie?
Mhm. To bez wątpienia, natomiast w ogóle jak się jedzie właśnie do, yy, do jakiegoś instruktora, który, u którego, no wiadomo, yy, ma u wszystkich autorytet, to jedzie się trochę jakby jak taka jakaś pusta szklanka i teraz chcesz chłonąć tą wiedzę jak najbardziej. Czasami jak trening jest taki, no powiedzmy sobie, nudny i, i nie wiem, ten instruktor, który prowadzi zajęcia, nie ma u ciebie jakiegoś autorytetu, to stoi się w jakiś sposób tam taki żmudny i, i jest ciężko przyjąć jakąś wiedzę. A jak stoisz przed takim naprawdę topowym zawodnikiem, to się każdy jego ruch po prostu chce wchłonąć i to jest wtedy bardzo, bardzo właśnie takie bogate w wiedzę seminarium dla kogoś.
To taka rzecz, o której ostatnio dosyć często wspominam, jak z kimś rozmawiam, że e, bardzo fajnie jest, jak e, takie seminaria zaczynają prowadzić w tym naszym karate jednak zawodnicy i osoby trochę młodsze od tych takich, nie przymierzając nikomu, starszych sensejów, Japończyków lub innych gości, którzy okej, bardzo długo trenują karate, natomiast nie mają takiego świeżego spojrzenia na walkę.
Mhm.
To taki, wydaje mi się, że Valeri Dimitrov jest dwa razy większym czymś fajnym na seminarium, jakbyś to porównała.
Mhm. Ja bym na pewno dyskutowała z tym poglądem, ponieważ to jest też tak, że to jest nie problem tego, który prezentuje wiedzę, tylko bardziej problem tego, który pobiera wiedzę, bo to jednak są po prostu czasami mega szczegóły, a czasem nawet widzę, że ktoś, kto po prostu wiele lat spędził już ucząc jakichś swoich uczniów, to czasami jakieś rzeczy po prostu skrótowo tłumaczy.
Mhm.
Widzę, że stoją ludzie, którzy po prostu nie widzą, o co mu chodzi, nie orientują się w kombinacji, w jakimś balansie ciała.
Mhm.
To są już później na wyższym etapie naprawdę mega szczegóły i niektórzy po prostu czasami nie są wychwycić, nie są w stanie wychwycić jakichś, jakichś drobiazgów.
Natomiast to myślę, że jest fajna lekcja dla wszystkich, że jak jeździsz w ogóle na jakieś seminaria, to zawsze od każdego można coś wyciągnąć, tylko rzeczywiście jak jest ktoś, kto ma polot, dryg, po prostu jakiś fan z tego, to, to łatwiej jest tą wiedzę przyjąć, a jak ktoś to robi jakoś rutynowo, no to trzeba jakby się naprawdę doszukać czasami czegoś, ale to, to często jest jakaś bardzo fajna czasami wiedza.
Mhm. Jak ciężko sparuje się z Valerim Dimitrovem?
No jest szybki na pewno i tym, to, czym mnie mega zaskoczył, czego się nie spodziewałam, że będzie robił, to robił w tempo bardzo fajne wycięcia. Mm, poza tym, no mimo wszystko ja musiałam się wklejać i robić krótki dystans, żeby w ogóle sięgnąć gdziekolwiek, bo no wiadomo, jest dużym gościem, przynajmniej w porównaniu ze mną. Ale z kolei, z kolei ten dystans, no, dawał mi różne fajne opcje i, i dzięki temu ta walka właśnie tak fajnie płynęła, że tak powiem, gdzie każdy z nas szukał swojego dystansu i, i super doświadczenie i myślę, że też mogłam zaskoczyć pozytywnie i miło i fajnie pomachać nogami sobie z kimś.
Trafiłaś w głowę, czy nie?
Mhm.
Tak?
<laughs> No, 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 tak z pierwszej piłeczki, że tam, nie wiem, dosłownie w drugim, trzecim ruchu, zanim się zorientował, że jestem szybka dziewczyna.
<laughs> Mhm.
Ale, no ale oczywiście, natomiast trafiłam i on złapał tą nogę i wywrócił mnie na plecy. Może to gdzieś jeszcze się pojawi w internecie, zobaczymy. Więc, więc drugie tempo już złapał tą nogę, ale, no, ale fajna rzecz, no wiadomo, jakby to jest super sprawa, że można w ogóle w taki sposób fajny, miękki sobie z kimś naprawdę na topowym poziomie powalczyć i pobawić się.
Teraz możesz nagrywać taki przewodnik dla całej reszty pod tytułem Jak trafić Valeriego Dimitrowa w głowę, Agnieszka Winek. To się sprzeda w internecie.
No bez przesady to było takie, wiesz, no walnięcie w głowę to jeszcze nie, nie bez przesady, ale ten, zresztą tam było taki prikaz, że te kopnięcia na głowę mają być lekkie, więc sobie tak luźno machaliśmy oczywiście, ale ten, ale, ale było fajnie.
Nie no wiem, żartuję sobie spokojnie. Mhm. A coś cię zaskoczyło tak szczególnie, że pokazał coś naprawdę fajnego, co jakby wydaje ci się, że jakby jesteś w stanie wdrożyć w takie swoje prowadzenie zajęć i coś, co naprawdę zaskoczyło?
Zupełnie szczerze to nie. Między innymi to wynika z tego, że po pierwsze już widziałam wiele walk, jak Dimitri toczy i po prostu już się spodziewałam, jakie będzie prezentował kombinacje.
Mhm.
A drugie to to, że wraz z Shihanem Pawłem Juszczykiem to jeździmy naprawdę dużo na różne seminaria i staramy się tej wiedzy czerpać jak najwięcej, więc po prostu część z tych kombinacji już była mi dobrze znana wcześniej. Więc takie mega wow to, to nic mnie nie zaskoczyło. Samo po prostu y, obserwacja, jak on się porusza, no to to była najfajniejsza rzecz.
Mhm. Co najfajniejsze, jaką kombinację, taką najfajniejszą pokazał, która w jakiś sposób ci bardzo odpowiada?
Mm, z takich rzeczy może, które myślę, że ja tak po prostu w walce mogę wdrożyć, to zaprezentował blok Shuto Mawashi Uke, a potem prosił, żeby robić ten blok przegarniając Maegeri, w tempo robić sierpa na splot, a potem drugą ręką shita na wątrobę.
Mhm. Muszę sobie wyobrazić to.
<laughs> No grunt, że takie płynne, po prostu płynny ruch, którym jesteś w stanie blok połączyć z atakiem, ale dosyć taka, no po prostu fajna i myślę, że miła dla wszystkich była ta interpretacja, że to jakoś tam się też wywodzi z tego kihonu, gdzie dużo osób się po prostu doszukuje jakiegokolwiek sensu, po co to machać w powietrze te dziwne ruchy, a potem przychodzi fajny zawodnik i
Mhm. Ale widzisz, pierwsze, pierwsze odczucie, że to się nie da, to się chyba da.
nie, wychodzi bardzo fajnie i nawet przed chwilą na treningu, no bo to jesteśmy dwa dni po seminarium, już byłam na treningu normalnie poćwiczyć, trochę tam jeszcze tych siniaków mam, ale, ale dzień bez treningu jest dniem straconym, <laughs> więc poszłam na trening sobie luźno popykać, no i rzeczywiście bez problemu leciała ta kombinacja.
<laughs> Właśnie, bo to nie jest tak, że to Agnieszka się specjalnie przygotowała w kimonie na nagranie, tylko wpadliśmy prosto po Agnieszki treningu i ona tutaj jest z nami i to jakby jest po treningu i tak dalej, więc e, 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 cały czas gotowa. Nie no, zastanawiam mnie teraz to, że to ma siłkę, wiesz, rzeczywiście, że przegarniasz i możesz pójść, to jest...
No bo to jest tak, że cofasz biodro, wychodzisz sobie barkiem, biodrem niby z blokiem, a to już jest przecież zamach do tego, że wtedy ładnie sobie wchodzisz z blokiem raz, akurat zawodnik przegarnia tą rękę, czyli składa łokieć i masz wtedy drugą stronę, znowu z której możesz wyjść fajnie z biodrem, więc to rzeczywiście ma szansę powodzenia.
Mhm. Mhm. No, to prawda jest.
No przykładowo taka kombinacja.
Zapiszcie i spróbujcie w domu albo na treningu.
Szuto ma siłkę. <laughs>
Ale abstrakcja, nie no, nie wpadłbym na to. Jednak jak tam coś fajnego pokazał, fajnie.
Mm.
Teraz żałuję, że nie pojechałem.
Mm. Nie no, główną wartością i tak były same walki.
Kiedyś może pojadę na jakiś seminarium.
Ja mogłam osobiście powalczyć naprawdę z bardzo dobrymi zawodnikami, między innymi z Ingą, którą walczyłam na Mistrzostwach Europy K W i też z Rutą, czyli też taką zawodniczką, która w ogóle wygrała tą Europę w K W w wyższej kategorii wagowej.
Mhm. Mhm.
No dużo zawodniczek właśnie, no litewskie Kyokushin organizacji W K O jest bardzo znane i nawet nie wiem, czy nie najmocniejsze w tej chwili w Europie. Więc w tej mojej grupie byliśmy podzieleni na grupy takie kumite, to w tej mojej grupie było właśnie dziewczyny plus juniorzy, no i to było około czterdziestu paru osób i to naprawdę byli wszyscy super.
Ale jakby były też takie, że tam z facetami takimi większymi walczyłaś.
Nie, tutaj akurat nie, bo to byli juniorzy, więc ci najwięksi chłopaki to tam mieli po jakieś siedemdziesiąt parę kilogramów w tej mojej kategorii.
Mhm. Okej.
Natomiast co ciekawe, były też w tej kategorii wszystkie no, dziewczyny po prostu, które były na seminarium <clears throat> i między innymi były też dziewczyny ciężkich kategorii, a okazuje się, że Litwini są po prostu narodem, który jest mega wysoki. Tam tak jak byli inne osoby, my w cztery osoby pojechaliśmy na to seminarium, oprócz niej był jeszcze Karol Breitfuss, Natalia Kondeusz i Oskar Gębala. I Karol i Oskar, którzy no nie są niscy, no może wysocy też nie są, ale nie są niskimi osobami i to po prostu wszystkim sięgali do, dosłownie do barku. Bardzo wysokie osoby i dziewczyny z tych ciężkich kategorii tak samo, no po prostu były ogromne.
Mhm.
<laughs> Wręcz takie, że robiąc nogę w szpagat ledwo tam można było dosłownie sięgnąć do ich głowy i kilka takich dużych dziewczyn też było do, do powalczenia, więc też niezłe wyzwanie.
No to też takie pierwsze pytanie, które mi przyszło na myśl, a propos tego, że są tacy wysocy, to czy nie ma takich, wiesz, problemów koordynacyjnych? Ale z tego, co słyszę, to chyba nie.
E, Z koordynacją to już bym dyskutowała właśnie, bo jednak dużo osób nie potrafiło tak płynnie wdrażać tych y, kombinacji, y, które były zaproponowane na seminarium, tylko rzeczywiście musieli się z nimi trochę namotać. Widziałam po sali, że, że próbowali, ale że tak jak my z Natalią ćwiczyłyśmy sobie te kombinacje, to nam szło to naprawdę lekko, rachu ciachu w jedną, w drugą stronę biodro, a, a tutaj no, widziałam, że się nie orientują do końca, że to tak jakoś super nie szło im, że to na, myślę, że nie było aż takie lekkie dla nich.
Byliście jedną ekip-, jedyną ekipą z Polski, czy ktoś jeszcze był od nas?
Y, Jeszcze był Shihan Tomek Basiak, mm, a poza tym nie było w ogóle nikogo z zagranicy. Reszta to byli wszyscy tylko Litwini, więc miłym akcentem też było to, że na samym początku seminarium zostaliśmy też wywołani na środek, zaprezentowani i, i przedstawieni, więc to było bardzo miłe i fajne, a z kolei e, Shihan Tomek to stał w ogóle tam z przodu, na środku, e, wraz z innymi Shihanami, więc, więc jego w ogóle było widać. No i bardzo miły akcent, fajny.
Fajne. Mi-, wydaje mi się, że to trzeba korzystać z takich, z takich rzeczy, natomiast mam wrażenie, że, e, chyba mało rozpromowane są takie eventy jednak mimo wszystko, bo szczerze mówiąc przed tym dopiero jak pojechaliście, to tak nie wiem, może z tydzień czy półtora rzeczywiście widziałem jakieś gdzieś tam na gru-, grupkach jakichś karateckich informacje, że takie seminarium się pojawia.
Mm, W ogóle pierwszy problem to jest taki, że w tej chwili jest w ogóle konkurencja wielu imprez i równolegle bardzo dużo się działo i w Polsce, i w Europie. Y, A samo W K O, które no, myślę, spodziewałam się, że jakby najchętniej pojedzie na taki event, to była jeszcze kadra właśnie y, w Tarnowskich Górach, więc akurat tutaj ten y, najlepsi zawodnicy z Shinu, no to <clears throat> byli na swoich konsultacjach, więc akurat y, nie mieli takiej możliwości, a z kolei ci zawodnicy może e, niższej rangi, to może nie chcieli też jechać na z kolei aż taki event.
Tak, tak, to widziałem zdjęcie. Czyli co, zrobiliście sto walk, powalczyliście z Shihanem Dimitrowem, wielką legendą karate.
Mhm. Mhm.
A jaki jest, jakim jest takim człowiekiem w odczuciu Valeri Dimitrov, e, po prostu na seminarium? Tak trochę prywatnie, trochę, e, nieprywatnie.
E, W ogóle mi się wydaje, że takie budowanie legendy wokół takich ludzi, to, to potem się okazuje, że w życiu są zupełnie normalnymi, zwykłymi, zwykłymi ludźmi i, i o ile na macie rzeczywiście są niesamowitymi gwiazdami, o tyle tutaj to było zupełnie normalny, miły, fajny człowiek, do którego się podchodziło, można było pogadać chwilę, przywitać się, także, także myślę, że zupełnie swobodnie, normalnie, fajnie.
Nic tam z gwiazdorzenia czy jakichś takich rzeczy, tylko po prostu fajny, fajny człowiek.
Czyli jak spotka się go na turnieju, na jakichś mistrzostwach Europy, to można spokojnie podchodzić, prosić o zdjęcie i mówić, że jest najlepszy.
Jak najbardziej. Bardzo sympatyczna, uśmiechnięta osoba. Co prawda myślę, że tutaj i tak było troszeczkę tak, że Dimitrov odczuwał pewnego rodzaju presję, bo jednak był na seminarium wśród ludzi, z którymi głównie rywalizuje na macie. Więc myślę, że tutaj mógł mieć pewnego rodzaju jakiś dysonans, jak, jakieś takie dyskomfort delikatny, no ale jakoś bardzo tego po sobie nie pokazywał i, i bardzo fajnie się zaprezentował.
No pewnie, no, mógł mieć rzeczywiście takie, takie poczucie, że pokazuje, zdradza jakiś rąbek tajemnicy, jak trenuje sam, ale chyba jednak to on jest mistrzem tych wszystkich technik, a nie oni, więc przed nimi zdrowa droga.
Dokładnie, też tak myślę. Mhm, też był bardzo otwarty na pytania. Praktycznie w trakcie każdego treningu, na koniec swojej kombinacji pytał się i czy są jeszcze jakieś pytania, czy mógłby jeszcze coś zaproponować. I, i śmiało odpowiadał na każde pytanie, więc bez problemu. Tutaj też, tak jak mówię, był otwarty na prezentację.
No i fajnie. To cóż, polecamy wszystkim chyba e, udział w seminariach.
Tak, z ciekawą opcją była już moje takie późniejsze przemyślenie, że z kolei jeśli ktoś w ogóle szuka jakichś wyzwań Kyokushin, no to oczywiście jedna rzecz to są turnieje, no ale wiadomo, że to jest dosyć taka sprawa dla wybrańców. Mamy też, czyli dla takich osób, które są raczej uzdolnione ruchowo, no przynajmniej na tym wyższym seniorskim poziomie bardzo zaangażowanych. Osobie, która ćwiczy rekreacyjnie, ciężko jest wyjść na zawody. Z drugiej strony mamy jeszcze egzaminy i to bardzo fajnie też działa na wiele osób, które ćwiczą rekreacyjnie, no ale fajnie jest szukać coś jeszcze, coś zrobić takiego super wow dla siebie i czy sprostać jakiemuś mega wyzwaniu. No i tak doszłam do wniosku, że takie właśnie seminaria gdzieś sto pięćdziesiąt czy sto kumite, to to jest po prostu mega fajna sprawa. Jeśli ktokolwiek właśnie by szukał jakiegoś fajnego wyzwania dla siebie, no to tam się pojawiają co jakiś czas takie eventy i to jest, myślę, że dla każdego karateki naprawdę opcja świetna, żeby przeżyć coś wow.
No i jakoś się rozwinąć, jednak każdy gdzieś to karate robi troszeczkę inaczej.
Dokładnie.
No cóż, to, to ja Ci bardzo dziękuję, że pokrótce nakreśliłaś nam, jak to wyglądało i jak wyglądało wielkie przeżycie z Valerim.
A jeszcze jedną super rzecz opowiem z kolei na koniec, jako, jako fajną akcję.
Jedziemy.
To było coś takiego, że w czasie wszystkich treningów e, była muzyka na żywo i przez pierwszy dzień, przez sobotę, były to koncert takich gongów, e, czyli takich wielkich metalowych pierścieni, gdzie pan takimi jakimiś potężnymi e, pałkami takimi uderzał w te gongi.
Mhm.
To brzmiało trochę jak horror, natomiast, natomiast pasowało do takiego nastroju walki. A drugiego dnia, kiedy mieliśmy już do Te, do zawalczenia te pięćdziesiąt kumite, stajemy na ceremonii, a nagle wchodzi orkiestra, full opcja po prostu, gdzie e, wszystkie instrumenty na żywo, orkiestra normalnie i jakieś trąbki, bębny, jakieś flety, no wszystko. E, Cała orkiestra wchodzi na otwarciu, na ceremonii powitalnej zagrali hymn Shinkyokushin, Wieje nowy wiatr. Widać było, że to poruszyło ludzi, bili brawo w, w rytm muzyki i potem była ceremonia, walczyliśmy swoje walki i praktycznie cały czas grali no naprawdę fajną, fajną muzykę na żywo.
Mhm. I przygrywali wam do, do tych walk w trakcie, jak walczyliście?
Przygrywali nam do tych walk, naprawdę można było poczuć super luz i po prostu świetnie sobie dzięki temu zawalczyć.
Ekstra.
Mniej więcej co dziesięć walk była trzyminutowa przerwa, a wtedy oni jeszcze głośniej dawali jakiś w ogóle hit, więc wprowadzali no niesamowity nastrój jakiegoś luzu i takiego właśnie fajnego wejścia w, w ruch. Aż się chciało ruszać na nogach, robić ciekawsze techniki, no to, to rzeczywiście no dało bardzo dużo z takiego, z takiego luzu, z takiego może zmniejszenia troszeczkę presji samego wydarzenia. I, i no było to świetne. I na koniec również jeszcze zagrali hymn, więc też jakieś takie na pożegnanie takie też było widać wśród ludzi poruszenie.
No to super, to jakaś kolejna innowacja w takim karate, bo jednak zawsze jak jesteś na treningu, to jednak skupiasz się na treningu i tak dalej, nic w tle chyba nie gra.
Mhm.
E, a może to jest plan, żeby się jednak tak jeszcze podkręcać, jak są jakieś sparingi i tak dalej.
Wiesz, to, że puszczana jest muzyka w trakcie treningu, to jednak już się teraz dosyć często zdarza.
Mhm.
Ludzie, wiadomo, sobie puszczają muzę, żeby się podkręcić, żeby był ten power, ale, ale ta muzyka na żywo to już robiła tak niesamowite wrażenie, że to aż ciężko opowiedzieć. Fantastyczna sprawa.
Musimy jakiegoś muzyka znaleźć do klubu, żeby przygrywał nam cały czas tą muzykę.
Ale słuchaj, tych chłopaków było z dziesięciu i grali po prostu świetnie.
Mhm. Śmieszne wydarzenie.
Mhm.
No tak trudno sobie wyobrazić, nie? Bo to jednak coś się dzieje.
Także jakby ktoś w Polsce chciałby na jakieś seminarium zaprosić orkiestrę, to ja przyjadę na pewno.
Jako orkiestra. <laughs>
<laughs> Powalczyć do tej orkiestry.
No cóż, fajne wydarzenie. E, tak jak mówię, zachęcamy. No i mam nadzieję, że będzie można Sensei Agnieszkę spotkać znowu na jakimś fajnym evencie i fajnym seminarium.
Bywam, chętnie jeżdżę, lubię to. Spotykam znajomych, uczę się nowych rzeczy i myślę, że to jest super droga do, na rozwój. Super pomysł na rozwój, żeby brać udział w takich wydarzeniach, także jak najbardziej.
Chcecie powalczyć z Sensei Agnieszką, nie tylko na macie, więc wtedy bezpieczniej. Zapraszamy na seminaria i zgrupowania.
Super, bardzo chętnie.
No i super, bardzo dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.